Zachęcamy do subskrybowania kanału Twojej Telewizji Morskiej.
Maksymalna prędkość, z jaką można w Polsce jeździć hulajnogą elektryczną, to dwadzieścia kilometrów na godzinę. W ostatnim czasie nie brakuje jednak takich osób, które jeżdżą nawet trzykrotnie szybciej. W ostatnich dniach do naszej redakcji trafiły filmy z Gdańska oraz Wejherowa, na których widać jadące na równi z samochodami hulajnogi. Ich prędkość dochodzić ma nawet do sześćdziesięciu kilometrów na godzinę.
Hulajnogą elektryczną jest pojazd, który porusza się z prędkością do dwudziestu kilometrów na godzinę. Jeżeli jest to pojazd, który jedzie szybciej, no to nie jest to w ogóle pojazd do dopuszczony do ruchu. E, można spróbować zarejestrować go w urzędzie, w Wydziale Komunikacji, w starostwie, ale nie wiadomo też, czy zostanie zarejestrowany, a jeżeli zostanie zarejestrowany, to też zostanie mu nadana kwalifikacja. Może być to zarejestrowane w formie motoroweru e, albo nawet motocykla, wszystko zależy od prędkości, ale wtedy, jeżeli to urządzenie jest tak zarejestrowane, to muszą być tablice rejestracyjne założone na pojeździe, to po pierwsze, po drugie trzeba mieć obowiązkowe ubezpieczenie O C, a jeżeli tutaj w zależności od kategorii, jak zostanie ten pojazd zarejestrowany, to i też uprawnienia. Także już wtedy każdy na takim urządzeniu jeździć nie może.
Domniemywać więc można, że pojazdy takie w ogóle nie powinny znaleźć się na drodze, czy jak w tych przypadkach na ścieżce rowerowej lub na poboczu jezdni.
Jeżeli jest to pojazd, który jechał z prędkością sześćdziesiąt kilometrów na godzinę, to on tylko przypomina hulajnogę, a hulajnogą w świetle przepisów nie jest tą hulajnogą elektryczną. Jeżeli chodzi o poruszanie się hulajnogą elektryczną, w pierwszej kolejności poruszamy się po drogach dla rowerów z zachowaniem przepisów, wiadomo, prawostronny ruch i tego wszystkiego jak ustępowanie i tak dalej, tak jak kierujący rowerami, podobne tutaj są zasady. Jeżeli nie ma drogi rowerowej, osoba jadąca taką hulajnogą, która jedzie z prędkością do dwudziestu, może poruszać się po chodniku, oczywiście ustępując pierwszeństwa pieszym, nie przekraczając ich prędkości, czyli jechać z prędkością zbliżoną do pieszego. No i oczywiście bez brawury, wszystko z rozsądkiem, zgodnie z zachowaniem przepisów.
Czyli ponownie zupełnie inaczej niż w tych przypadkach. Kierujący takimi pojazdami muszą więc liczyć się z konsekwencjami.
Rozpoczyna się kontrola drogowa. Jeżeli widzimy, że prędkość jest zbyt duża, policjanci mogą sprawdzić tą prędkość i wtedy uznając, że to jest pojazd niedopuszczony do ruchu, no tutaj sprawa może nawet zakończyć się w sądzie, no bo nie wolno takim pojazdem, który jest niedopuszczony do ruchu, a powinien być zarejestrowany, bo to wynika z przepisów, no to wiadomo, konsekwencje tak jak każdy, kto jedzie pojazdem, który nie jest dopuszczony do ruchu. To tak samo jak samochodem, podobnie będzie w tym przypadku, no bo prędkość jest większa, więc mimo że przypomina to hulajnogę, hulajnogą nie będzie.
Brawury więc nie brakuje, a sami kierujący na hulajnogach czują się po prostu zbyt pewnie i nie baczą na konsekwencje, które potrafią być tragiczne.
Przede wszystkim pamiętajmy, że jeżeli ten pojazd przemieszcza się z pewną prędkością, to zanim zahamujemy, zawsze jest te parę sekund, tak samo jak kierowca samochodu. Więc uczestnik takiego zdarzenia, a mieliśmy takie zdarzenia z hulajnogami, no zdarza się właśnie, że to jest nawet sprawcą zdarzenia, tak? Bo wjeżdżając na przejazd rowerowy, no bo jadąc po Drodze dla rowerów jest też przejazd rowerowy, no to tam rowerzysta, ale też użytkownik hulajnogi ma obowiązek zwolnić i zachować szczególną ostrożność, a to jest taki obowiązek nałożony na użytkownika tego urządzenia, że ma zwolnić i zobaczyć, co się dzieje na drodze i nie może wtargnąć bezpośrednio przed jadący pojazd, tylko musi zachować ostrożność. Jeżeli samochód jest zbyt blisko, no to wiadomo, że nie pakujemy się przed maskę, a zdarzają się takie właśnie przypadki, że bezmyślnie wjeżdżają osoby na jezdnię, na drogę i doprowadzają do zdarzeń drogowych.
Warto więc włączyć wyobraźnię i pamiętać, że hulajnoga to nie wyścigówka, a ścieżka rowerowa to nie tor wyścigowy.